O, cześć Zbyszku.
Cześć Szymon.
Czyli już po próbie.
Tak jest.
No to usiądźmy jeszcze. Jedna robota zrobiona, ale jeszcze druga czeka. Dzięki, że znalazłeś chwilę po tej próbie, żebyśmy mogli swobodnie porozmawiać w głosie Brandysa. No i witamy Państwa serdecznie znowu w kolejnym odcinku, tym razem wyjazdowym. Jak Państwo może już się zdążyli zorientować, gościmy dziś z kamerą w siedzibie Narodowej Orkiestry Symfonicznej Polskiego Radia w Katowicach, której członkiem jest nasz dzisiejszy gość, czyli Zbigniew Kaleta. Dzień dobry, cześć.
Dzień dobry Państwu. Cześć Szymon.
Ty, Zbyszku, na te próby jeździsz z Zaolzia regularnie, bo tego naszym widzom jeszcze nie powiedzieliśmy, że jesteś jedynym członkiem tej orkiestry właśnie z drugiej strony Olzy?
Tak jest, ale obecnie mieszkam w Ostrawie, więc dojeżdżam z Ostrawy.
Czyli jeszcze dalej masz.
No, czasowo nawet trochę szybciej, ponieważ jadę autostradą, więc droga...
No właśnie, wpadasz na autostradę, Bogumin i potem Gliwice i już Katowice.
Dokładnie, więc tak jest. Tak jest.
Ostrawa, Katowice, zanim wyjaśnimy sobie jeszcze, dlaczego ta Ostrawa, to wróćmy do początków tej historii. Ty i nospr. Jak się to wszystko zaczęło? Jak się dostałeś w ogóle do tego składu? Bo no, dla mnie, jak słyszę nospr, to uruchamia się taka lampka wow, nie? Że jak już jest rzeczywiście koncert Nospru, to musi być ekstra klasa. Jak się to zaczynało? <clears throat>
Historia zaczęła się w roku 1996, kiedy przyjechałem do Katowic na studia na klarnet do profesora Andrzeja Janickiego. A więc podjąłem tutaj studia na Akademii Muzycznej Karola Szymanowskiego w Katowicach. A tak się złożyło, że w 1997 roku, czyli rok później, był ogłoszony egzamin na stanowisko klarnecisty do NOSPR-u. No i spróbowałem swoich sił.
I wtedy mi się udało wygrać ten egzamin, ten konkurs i od września 1997 roku otrzymałem angaż.
I od razu angaż. Ale oczywiście jeszcze nie w tym cudownym miejscu, nie w tej siedzibie, bo orkiestra mieściła się gdzie indziej.
Tak jest. Wtedy orkiestra mieściła się na placu Sejmu Śląskiego i nazywała się nie nospr, tylko WOSPR, czyli wtedy to było Wielka Orkiestra Symfoniczna Polskiego Radia, a po jakimś czasie orkiestra zmieniła status na nospr, czyli Narodowa Orkiestra Symfoniczna Polskiego Radia.
No i teraz oczywiście możecie mówić o tym miejscu w otoczeniu Centrum Kongresowego, Spodka, Muzeum Śląskiego jako o waszym domu.
Tak jest. Ta sala jest znakomita, jest tutaj fantastyczna akustyka i mamy wspaniałe zaplecze do pracy i realizowania naszych muzycznych planów.
Ja śledziłem to, co działo się wokół tego budynku, jak go budowano. Mieszkałem swego czasu w Katowicach, też obserwowałem, co dzieje się z całą tą strefą po byłej kopalni Katowice, bo oczywiście nie wiem, czy wszyscy widzowie wiedzą, cały ten teren jest terenem postindustrialnym, dzisiaj już wkomponowanym w całą architekturę miasta. Genialnie się to prezentuje, jak wchodzimy, czy to od Spodka, czy dojeżdżamy do Katowic z Bielska, no to już się wyłaniają poszczególne elementy, łącznie z tą wieżą Muzeum Śląskiego, pozostałościami po kopalni. No i w takim otoczeniu ty grasz próby, ty grasz koncerty, dojeżdżasz z Ostrawy, ale nie powiedzieliśmy jeszcze, jak rozpoczęła się ta twoja w ogóle droga do instrumentów dętych.
Tak jest.
No bo studia studiami.
Tak, tak.
Co było wcześniej? Jakie, <clears throat> pamiętasz może takie te pierwsze impulsy, że o, może ja zacznę grać w ten sposób albo na takim instrumencie?
Ja rozpocząłem swoją przygodę z muzyką na fortepianie w szkole muzycznej. Wtedy mnie uczyła pani Anna Rakus. To było w Bystrzycy nad Olzą.
Bo z Bystrzycy pochodzisz.
Tak jest, pochodzę z Bystrzycy nad Olzą. I po jakimś czasie dołożyłem do tego klarnet, a uczyłem się u mojego ojca Jana Kalety. No i po jakimś czasie ten klarnet jakby zdominował moje zainteresowania muzyczne i do konserwatorium w Ostrawie zdawałem już na klarnet. To się udało i spędziłem w konserwatorium 6 lat, a uczyłem się u profesora Waltra Witka, wspaniały klarnecista i pedagog.
A jak się znalazłem w Polsce? To było takie zdarzenie, że w Ostrawie był konkurs polskiej muzyki współczesnej i ja ten konkurs wygrałem, a <laughs> wtedy wybrałem się na ten konkurs, udało mi się ten konkurs wygrać, a przewodniczącym jury był profesor Andrzej Janicki, właśnie profesor, pedagog tutejszej akademii.
Ty lubisz konkursy chyba. <laughs>
No i wspólnie z moim profesorem wtedy z Ostrawy, z Walterem Witkiem, porozumieli się w jakiś sposób i mogłem tutaj przyjechać do Katowic na studia. Udało mi się zdać egzamin, otrzymałem stypendium rządu polskiego i też tutaj na klarnecie na studia skończyłem magisterium i spędziłem tutaj tak 5 lat.
No i teraz, tak jak powiedzieliśmy wcześniej, krążysz między Ostrawą a Katowicami. To zatrzymajmy się na chwilę w tym momencie w Ostrawie, bowiem tam można Cię znaleźć na Uniwersytecie Ostrawskim.
Tak.
Po prostu uczysz, czyli kończysz robotę w Katowicach w Nosprze i zaczyna się uczenie?
Tak jest. Czyli rano gram próby tutaj, a popołudniami jestem pedagogiem.
Intensywnie.
W sumie codziennie tak jest, a wieczorami koniec tygodnia koncerty.
Koncerty jazzowe.
Albo tutaj, jeżeli jest koncert, a gram projekt, no to wtedy gram w piątek tutaj koncert, albo jakieś koncerty jazzowe, albo inne kameralne.
Zbyszku, do jazzu jeszcze dzisiaj dojdziemy, bo o tym musimy porozmawiać, ale jeszcze chwila w tematach uniwersyteckich. Jak starasz się zarażać tą swoją muzyczną pasją swoich uczniów? Masz ich w ogóle wielu? Ile liczy taka klasa klarnetu na przykład?
<clears throat> W Ostrawie uczę tylko na saksofonie.
Mhm.
Jestem saksofonistą również i mam tylko dwie studentki, bo pracuję na część etatu, a kolega ma kolejnych studentów, kolega Artur Motyka, Polak, który uczy na saksofonie w Ostrawie, więc na uniwersytecie jestem tylko w środy. Ale w konserwatorium pracuję więcej i tam jestem w poniedziałki, wtorki, czwartki, piątki.
Znaczy ja wiem, że trzeba by było pytać raczej twoich studentów, ale jeżeli chodzi o to podejście pedagogiczne, to jesteś taki wymagający mocno, surowy, że no, ćwiczcie, bo tylko to się wam opłaci w przyszłości?
Uważam, że nie. Uważam, że jestem otwartym człowiekiem, muzykiem i czekam jakby również na propozycje moich studentów.
Aczkolwiek proponuję im program, który mogliby wykonać, nastudiować, ale jak powiedziałem, jestem otwarty na propozycje i dzielimy jakby program na dwie części. Program, który uważają i chcą grać studenci i program, który ja jakby proponuję moim studentom czy uczniom.
No to proponuję teraz, Zbyszku, znowu skok z Ostrawy z powrotem do Katowic. Odsłońmy jeszcze trochę tej orkiestralnej kuchni naszym widzom, no bo oczywiście nie każdy ma okazję bywać w Nosprze na publiczności, ale tym bardziej nie każdy wie, jak to tutaj działa. Orkiestra to jest sieć naczyń różnych połączonych, nad wszystkim panuje dyrygent. Wiadoma sprawa, żeby wszystkie elementy zagrały, każdy musi przyjść na próbę przygotowany, przećwiczone fragmenty i potem już tylko szlifujecie przed koncertem. Jak duże to całe ciało jest i jak z Twojej perspektywy właśnie wygląda łączenie tych poszczególnych elementów? Jak to się odbywa? To są zawsze próby w pełnym składzie, czy czasami się zdarza, że jakoś się dzielicie?
Wszystko zależy od utworów, które gramy, ale tak jak powiedziałeś, my bierzemy odpowiednio wcześniej nuty, muzycy indywidualnie i przygotowujemy się do próby i przychodząc na próbę znamy już swoje partie, a na próbie zgrywamy jakby całość, żeby wszystko było razem, równo, dyrygent ustala balans dynamiczny, żeby na przykład niektóre grupy nie były za mocno, za cicho, żeby całokształt był jednością, tak? I za to jest jakby odpowiedzialny dyrygent i on tego pilnuje. <clears throat> Jeżeli program jest trudny, a skład jest bardzo obszerny, wtedy zdarza się, że mamy na przykład próby sekcyjne i to wygląda tak, że grupa instrumentów dętych osobno, my gramy na przykład w sali kameralnej, a grupa smyczków jest na estradzie.
Mhm.
Wtedy dyrygent, czy to szef, czy asystent prowadzi jedną część próby, a drugi dyrygent, czy tam asystent prowadzi drugą część próby sekcyjnej. No i to zazwyczaj bywa jakby na początku roboczego tygodnia, a na drugi dzień już jest całość. Jak powiedziałem, to są tylko takie wyjątkowe sytuacje, kiedy utwory są trudne. Zazwyczaj gramy wszyscy razem i wszystko się zgadza.
Tak jak dzisiaj, kiedy spotkaliśmy się przy okazji waszej próby, przygotowywaliście, to było?
Tak jest.
Może powiedzmy o tych kilku utworach. Ja rozpoznałem Kilara na pewno.
Tak, to jest muzyka Wojciecha Kilara z filmu Pan Tadeusz i to właśnie wykonujemy na piątkowym koncercie.
Mogę się pochwalić, że na płycie do tego filmu właśnie ja tą solówkę również nagrałem, tak jak dzisiaj na próbie, więc bardzo mi...
Czyli jak ktoś wraca dzisiaj do pana Tadeusza, słyszy klarnet, to może sobie pomyśleć, aha, Kaleta z Bystrzycy.
Tak, tak jest, tak jest. <laughs> Więc ja to nagranie jakby zarejestrowałem na pierwszym klarnecie. To jest utwór, który często grywamy, czy chociażby na bisach, w naszych koncertach, czy tam na wyjazdach, to często gramy. Także jest to taki utwór, który bardzo lubię.
Tam się nie tylko pan Tadeusz pojawiał oczywiście.
Tak. Graliśmy również Moniuszki, uwerturę do Halki.
No, tego programu jest masa, ten repertuar jest niesamowicie szeroki, tak jak powiedziałeś, od koncertu do koncertu próby. Patrząc na tę twoją historię w Nosprze, w Wosprze jeszcze wcześniej, zdarzyły się takie sytuacje, skoro wywiad mamy taki transgraniczny, to pomówmy o takich sytuacjach granicznych. Dzień koncertu, Zbyszek się budzi rano chory. Dzwonię, nie wiem, zdarzyło się coś takiego, że jakaś taka
Na szczęście mi się to jeszcze nie zdarzyło, ale
koszmar muzyka, nie? Może się zdarzyć.
mogą takie sytuacje się zdarzyć.
Co wtedy? Brakuje jednego ogniwa.
<clears throat> Jeżeli to jest takie, powiedzmy, zwyczajne przeziębienie, to na klarnecie można zagrać.
Jasne.
Na wokaliści jakby mają większy problem, no bo struny głosowe i tak dalej, ale my z bólem gardła, czy tam z kaszlem, no, jesteśmy w stanie zagrać.
Jak się da dmuchać, to jest okej.
Dokładnie, także nie jest to jakiś wielki problem, ale może to się zdarzyć na przykład na wyjazdach, mogą być kłopoty, kiedy gramy codziennie koncerty i są przejazdy i jest tylko skład partytury, nie ma jakby zmiennika i wtedy, jeżeli taka sytuacja się zdarzy, a może się zdarzyć, to wtedy trzeba zaangażować miejscowego muzyka na miejscu gdzieś.
Mhm. Mhm.
Wtedy dyrekcja
Telefony się uruchamiają,
dzwoni dyrekcja znowu do orkiestry tam miejscowej, jakiejś profesjonalnej i załatwia muzyka, żeby wspomóc nas na koncercie.
bo tutaj na miejscu swojego zmiennika musisz mieć. W razie czego.
Tak. Zazwyczaj jest tak, że Jeżeli chodzi o klarnety, no to są 3-4 klarnety w partyturze, maks 5. Nas jest 5 kolegów w grupie, w sumie 6, ponieważ dwóch kolegów jest na pół etatu, więc możemy się zmieniać. Jest rotacja i w zasadzie miesiąc wcześniej umawiamy się, kto co gra i mniej więcej tydzień w miesiącu mam tak zwany przestój, kiedy nie muszę grać, grają koledzy. I zazwyczaj ten tydzień przeznaczam na jakieś swoje projekty solowe, czy tam jazzowe lub kameralne. Więc tak to wygląda.
No to doszliśmy w takim momencie do jazzu, bo wspomniałeś o projektach jazzowych. W czeskim Cieszynie w pierwsze piątki miesiąca, myślę sobie, że nie tylko mieszkańcy Cieszyna o tym doskonale wiedzą, ale szerzej w regionie, od ponad 10 lat chyba już odbywają się jam sessions.
Wydaje mi się od 2011 roku.
No, to już mamy 12 lat. One zawsze były mocno wpisane w działalność dziupli, bo tam ten pierwszy piątek miesiąca zawsze równał się jam session. Wiadomo było, że można spotkać muzyków w dziupli. Oczywiście teraz z racji remontu całego tego budynku Zarządu Głównego PZKO musieliście się wynieść razem z dziuplą, ale znaleźliście tę bezpieczną przystań w Ośrodku Kultury Strzelnica, zaraz nad Olzą, w jazz klubie. No, chyba trudno sobie wyobrazić bardziej czy lepiej związane z jazzem miejsce w Cieszynie i w okolicy. Tam także gracie, schemat zachowany. Dalej pierwszy piątek.
Tak jest. Pierwsze piątki w miesiącu, zapraszamy serdecznie. Najbliższy będzie teraz w październiku, chyba 6, tak?
Tak?
6 października, więc zapraszam wszystkich.
Czyli pojedziesz z koncertu.
I ja gram tutaj koncert w Katowicach, więc koledzy rozpoczną, a ja dołączę tylko na końcówkę dżemu.
Bo nie można też dżemów opuszczać, oczywiście.
Tak jest.
To jest taki projekt otwarty. Jakiś muzyk, nie wiem, z nad Olzy pojawi się w dziupli, czy tam teraz w jazz klubie. Mówi, słuchaj Zbyszek, ja bym dzisiaj z wami chciał pograć.
Tak jest, koledzy do nas się zwracają, czy jesteśmy, czy gramy. Natomiast żeby dżem mógł się odbyć, to albo Tomek Lasota, albo ja zawsze załatwiamy wcześniej sekcję. Ponieważ bez sekcji, to znaczy fortepian, kontrabas lub basówka i perkusja, bez tych instrumentów nie ma dżemu.
Nie pojedzie.
Dokładnie. Może być 1 czy 10 saksofonistów, trębacz, puzonista, ale jeżeli nie będzie tego trzonu, może być zamiast fortepianu może być na przykład gitara, czyli również instrument harmoniczny. Więc ta trójka jest niezbędna, żeby mieć no, komfortowy jam, ponieważ oczywiście można grać tylko z kontrabasem, czy tylko z fortepianem, no ale ten dźwięk już jest powiedzmy taki niepełny, więc staramy się właśnie zachować tą formułę takiego no, standardowego zespołu komba jazzowego, więc Fortepian lub gitara, kontrabas lub gitara basowa, no i perkusja. Tych trzech panów czy pani, no to jest potrzebne, żebyśmy mogli swobodnie pograć.
Oczywiście my tak, drodzy Państwo, na sucho rozmawiamy o tym w tym momencie. Polecamy sprawdzić na własne uszy i oczy, wybrać się w któryś z pierwszych piątków miesiąca do Jazz Klubu, do odwołania oczywiście, do czasu zakończenia remontu tam w Jazz Klubie nad Olzą. Czy Zbyszku ten region, w ogóle Cieszyn, czeski Cieszyn, szerzej Zaolzie, Ostrawa, tak sobie myślę, że chyba można stwierdzić, że no, brzmi tam jednak trochę tego jazzu, bo sam czeski Cieszyn w ogóle, ja nie wiem, jaki jest status obecnie festiwalu jazzowego odbywającego się kiedyś w Cieszynie, w czeskim Cieszynie.
Tak jest.
Czy to dalej się odbywa?
Dalej się odbywa, będzie w listopadzie.
O!
Wydaje mi się, że jubileuszowy już. Jubileuszowa edycja. Otrzymałem również zaproszenie na ten festiwal.
No to świetnie.
W tym roku zagram z koleżanką Marcelą Kisową-Halmową w duecie klarnet akordeon. Będą to takie klimaty argentyńskie, Ameryki Południowej. No i organizatorzy nas zaprosili, więc pojawimy się tam na obecnej edycji.
No to możemy naszych widzów także zaprosić. W listopad będzie jazzowy. Tradycje jazzowe w samym czeskim Cieszynie są.
Tak jest.
Jaka była, Zbyszku, twoja droga właśnie do tego jazzu? Bo mówi się często, że do jazzu trzeba odpowiednio dojrzeć, także pozwalając sobie na jakąś swobodę, improwizację i tak dalej. To też był taki ten schemat od wychowania muzycznego, klasycznego, potem do tej jazzowej swobody?
U mnie było tak, że ja dla siebie jazz odkryłem na pierwszym roku szkoły średniej, czyli konserwatorium w Ostrawie, kiedy przyszedłem się kształcić na zawodowego muzyka, no to starsi koledzy już grali jazz. Wtedy to była taka trochę sprawa w tajemnicy, bo nie wszystkim pedagogom podobało się, że ich uczniowie grają jazz, więc trochę to było, że tak powiem, w konspiracji, ale jakby mając 14 lat odkryłem dla siebie jazz i to taka dla mnie była muzyka, która mi się naprawdę podobała.
Podejrzany był jazz.
No i powoli zacząłem drążyć temat. Mogę powiedzieć, że moim pierwszym nauczycielem był pan Franciszek Miksa. To jest reżyser dźwięku z Ostrawy i teoretyk muzyczny z Ostrawy. Bardzo, bardzo ważna osobistość dla mnie i w moim życiu. Teraz mogę powiedzieć, jeszcze zdradzić, że latem nagraliśmy z nim właśnie i z koleżanką Marcelą, o której wcześniej wspominałem, płytkę CD do habilitacji właśnie koleżanki Marceli. Więc z Franciszkiem regularnie współpracuję. Wiosną z nim nagrałem utwór na saksofon altowy i fortepian Milan Bachorek, trzy utwory na saksofon i fortepian. Trzy części. Po czesku to się nazywa Tři věty pro alt saksofon a klawier. Więc z Franciszkiem bardzo często współpracuję i to był mój jakby pierwszy nauczyciel jazzu. Wtedy jeszcze nie grałem na saksofonie, ale on mnie uczył podstaw improwizacji na fortepianie. Takie podstawy. I to było dla mnie bardzo ważne i bardzo cenne. No i jak lata leciały w konserwatorium, no to to zainteresowanie jakby się jeszcze bardziej pogłębiało. No i szukałem możliwości, gdzie i jak się tej muzyki uczyć na poważnie. <clears throat> No i wymyśliłem właśnie Polskę, Katowice, ponieważ tutaj jest znakomity, jeden z najstarszych wydziałów jazzowych w Polsce. Czyli ten klarnet na początku jakby pomógł mi tutaj się dostać do Katowic i poznać to środowisko, również jazzowe. A na saksofonie zacząłem grać dopiero na studiach. Mogę powiedzieć, że w zasadzie dopiero po koncercie dyplomowym na Uniwersytecie w Ostrawie zagrałem recital klarnetowy i zaraz wziąłem saksofon do ręki. To było pod koniec roku 98 i od tego czasu w zasadzie gram również na saksofonie i tak to łączę, więc jak skończyłem swoje studia klarnetowe również tutaj w Katowicach, no to starałem się zdać na Wydział Jazzu tutaj w Katowicach, co mi się udało i skończyłem studia u profesora Jerzego Główczewskiego, znakomitego polskiego saksofonisty i pedagoga.
I tak to sobie łączysz. Trochę klarnetu, trochę saksofonu.
<clears throat> I w zasadzie klarnet pomógł mi w tym, żeby zająć się również saksofonem i w ten sposób znalazłem się tutaj w Katowicach w Polsce.
No i tak ta przygoda trwa. A do samego konserwatorium w Ostrawie poszedłeś od razu po szkole w Bystrzycy?
Od razu po szkole podstawowej, tak. Tak.
Czyli już byłeś de facto w jakiś sposób muzycznie naznaczony, mając takiego patrona, jakiego ma szkoła podstawowa z polskim językiem nauczania w Bystrzycy, profesor Hadyna patronuje. Także on cały czas gdzieś tutaj <laughs> przyświeca i się pojawia.
Mhm.
Powiedziałeś, jaka była droga od klarnetu do saksofonu. Wspominałeś te czasy studenckie. Zdarzało ci się w tamtym okresie albo jeszcze teraz zagrać poza salą koncertową, tak po prostu na ulicy?
Chyba nie, ale muszę się przyznać, że na ulicy grywaliśmy. Mając 14 lat, będąc uczniami pierwszego roku w konserwatorium, to grywaliśmy latem, jak już było cieplej, maj, czerwiec, na Kurzym Rynku w Ostrawie. I to były fantastyczne wtedy chwile razem z kolegami, trio, dwa klarnety, fagot, divertimenta Mozarta graliśmy.
Mhm.
Wspaniała sprawa.
A namówiłbym cię na takie małe solo na moście pod Spodkiem?
Może być, dobrze.
No to w takim razie trzymamy Zbyszka Kaletę za słowo. Dziękujemy bardzo za to spotkanie w Głosie Brandysa na glos.live. No i oczywiście zapraszamy na koncerty w Nosprze. Jak słyszeliśmy, bardzo blisko, godzinka z Ostrawy, nieco ponad godzinka z czeskiego Cieszyna. Warto odwiedzać to miejsce, w którym można spotkać naszego dzisiejszego gościa. Dzięki serdeczne.
Dziękuję również.
Do zobaczenia.
Do widzenia.